Pochwalony Jezus Chrystus, kolejny dzień naszego życia i chcemy nasze życie przeżywać ku chwale Bożej. Chcemy cali iść w kierunku Chrystusa. Dzisiaj mamy przypowieść o sieci. Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła i wyciągnęli je na brzegi, usiadłszy dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Sieci, które łowią, Chrystus, który łowi ryby, łowi chrześcijan i potem się okazują, że jedne ryby są dobre, a inne dobre nie są. Na pewno już słyszeliście, jak o tym mówiłem, dzisiaj chciałbym to przypomnieć. Są ryby jadalne i są ryby toksyczne. W jednej sieci, złowione przez Chrystusa. To są nasze rodziny, nasze wspólnoty, nasze parafie, nasze diecezje. Ryby w sieci, chrześcijanie, jadalni, smaczni, których obecność przy nas karmi nas, rozwija, daje przestrzeń w sercu, daje czystość serca. I ryby toksyczne, których obecność obok nas zatruwa, niszczy, sprawia, że czujemy się odłączeni od Boga, widzimy nieustanne zakręty, pogmatwane życie. Droga prosta jest tam, gdzie są ryby jadalne. Droga z rybami toksycznymi staje się drogą pokręconą. To są dwa różne obrazy ludzi wierzących, złowionych w sieci. Te sieci to jest Słowo Boże. Słowo Boże łowi nieustannie. Sieci są zarzucone. I się okazuje, że potem z tych sieci dziwimy się, czemu są też ryby zgniłe? Czemu są ryby trujące? Bo tak jest w sieciach, tak pokazuje Pan Jezus, tak to wygląda. Ryby dobre, smaczne, jadalne, które nas karmią, dają nadzieję, budzą do wiary, dają siłę. I ryby, które nas sprawiają, że jesteśmy coraz dalej od Boga, oddalamy się od Niego. To jest oczywiście też trudne, bo powiemy może nieraz, że rybą tą trującą jest ktoś, kto nam wskaże na błąd, kto nam pokaże grzech. Wystarczy pójść do konfesjonału i ksiądz tam dopyta, coś tam zapyta dłużej i to jest ryba, ten ksiądz był rybą jadalną czy trującą. Obudził nadzieję, czy spowodował jakieś wyrzuty w sumieniu. Ale stawanie w prawdzie, do prawdy, żeby ku oczyszczeniu. I to jest coś, co daje nam życie. Nawet rzeczy trudne, które słyszymy, jest nam czasem bardzo trudno przyjąć, ale w perspektywie dają życie, prowadzą do oczyszczenia i to jest nam bardzo potrzebne.
Ryby jadalne, ryby toksyczne. Obyśmy byli w tej grupie, że nadajemy smak, że ludzie chcą z nami przebywać. Błogosławię Wam na to. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia, dużo radości i dzisiaj wieczorem zapraszam też na mszę świętą. Będę mówił do Was kazanie o godzinie 18. Zapraszam, pomódlmy się też wieczorem razem. A teraz teledyski Mocni w Duchu, albo z nowej płyty Królestwo Światła, albo też możemy z Maryją stanąć i tutaj jest teledysk maryjny. Do zobaczenia.